Cielak wolniej rośnie? Oto możliwe przyczyny. Cześć, jestem Kasia z firmy DOLFOS, a dziś będziemy rozmawiać ze specjalistą o przyrostach u cieląt.
Na pewno dobre przyrosty cielaka to są przyrosty zdrowego cielaka. Jeżeli tego nie mamy, to jest problem. Na pewno najważniejsze jest odpowiednie zasuszenie krowy. Przez ten okres 60 dni staramy się, żeby ta siara była najlepszej jakości, czyli jak najwięcej immunoglobuliny w mleku. Jeżeli ta krowa wycieli się, dla cielaka najważniejszy jest łatwy poród. Równie ważne jest bardzo szybkie odpojenie tego cielaka. Uważamy, że do pół godziny po porodzie należy go odpoić. Przyrosty też hamuje biegunka oraz zapalenie płuc.
No dobrze, Tomku, a co robisz, kiedy widzisz, że cielak słabo przyrasta?
U cieląt działamy natychmiast. Na początku zatrzymujemy biegunkę, a później dajemy elektrolity. I druga sprawa, dobre przyrosty to również bardzo dobry preparat mlekozastępczy.
Dlatego właśnie ja u Tomka zarekomendowałam Dolmilk Extra Farm. To doskonałej jakości preparat mlekozastępczy, który dobrze się trawi i zapewnia odpowiednią dawkę energii.